Hej, ja jestem Zoe i dzisiejszy odcinek to jest omówienie kolejnej środowej aktualizacji i co w tym tygodniu zostało dodane. Szczęśliwego nowego roku, obchody noworoczne, czyli ta dyskoteka w zimowej wiosce, ale ją też pójdziemy zobaczyć. Ogólnie zdjęcia, które widzicie, są ze strony Star Stable, też do niej link znajdziecie w opisie. Odmiany umaszczenia. Koń andaluzyjski 950 Starcoins, stajnia Jorvik. Koń szwarcwaldzki 900 Starcoins Valedale. Koń ardeński 900 Starcoins Valedale i sportowy koń fryzyjski 950 Starcoins, średniowieczny obóz. W następnym tygodniu widać kres zimy. Dziękujemy całej naszej niesamowitej społeczności za cudowny rok 2025. Życzymy udanego początku roku 2026. Całusy od zespołu Star Stable. Także już jesteśmy w zimowej wiosce i widzę, że są tu jakieś nowe zadania. Fajnie by było, gdyby coś się zmieniło w tej imprezie. Żeby było coś innego niż w zeszłym roku. Ale tu jest ta Alaska Jones. Pamiętam, że kiedyś z takim podobnym kapranem było szukanie żetonów. Witaj, jestem Alaska Jones, słynna archeolog. A dobra, to chyba będzie to samo, co kiedyś było, tylko że w takich zadaniach trochę bardziej ukrytych, że tak powiem. Pragnę odnaleźć zagubiony skarb. Jest w nim mnóstwo zimowych symboli, które kaprany chciałyby dać tobie i twoim krewniakom. Niestety, gdy tylko odnalazłam ten skarb, doszło do wypadku. My, kaprany, ukradłyśmy, to znaczy wymyśliłyśmy fajerwerki, które doprowadziły do wybuchu skarbu. Oj, co to była za eksplozja? Właśnie znalazłam trop dotyczący tego, gdzie niektóre części skarbu mogły polecieć. Pomożesz mi ich szukać? Będę ci bardzo wdzięczna i pozwolę zatrzymać wszystkie znalezione zimowe symbole. Dobra, także już mamy ogólnie skarb. Fajnie by było, gdyby to nie było takie stricte zadania jak z wycieczką krasnali, że pierwsze tam punkty, do których musimy pojechać, są w zimowej wiosce, a każde kolejne są gdzieś na Jorviku. A jeśli tu będzie tak, że będzie to cały czas w zimowej wiosce, to fajnie. Czekajcie, bo nie wiem czy... Aha, dobra, czyli to się automatycznie punkty odebrały. Jeszcze sobie pojedziemy tam. Pierniczkowi towarzysze lubią się bawić w ogrodach. Aha! Czyli też to raczej będzie to samo, co w zeszłym roku.
A, zapomniałam, jeszcze pojedziemy sobie zobaczyć, co mamy w prezencie. Wszyscy wrócili do domu. Dziękuję. Okej. Także to już są wszystkie zadania. A jeszcze sobie zobaczymy, co jest w prezencie. Kardigan, wełniany kaprys. Także tak on wygląda. Nie wiem, czy tylko mi się to tak rzuca w oczy. Nie chodzi mi tutaj o zwykłe kurtki, ale te stricte świąteczne. Już chociażby te, co są pod choinką, żeby były bardziej zabudowane przy szyi. Bo tutaj one są ładne i tak dalej. Ale gdyby tu jeszcze miał jakiś szalik albo coś. O właśnie, na przykład jak tamta kurtka. I gdyby właśnie każda kurtka zimowa w Star Stable miała taki kołnierzyk czy jakiś szalik, to by było coś. No, tutaj nie ma żadnych zadań. Czy tutaj jest coś nowego? A tak. Nie było o tym wspominane w aktualizacji. Fajna całkiem ta sukienka. Ogólnie uznałam, że kupię sukienkę. Także tak ona wygląda. I ogólnie zostały te nowe maści. No ale skoro to nie są nowe konie, tylko nowe maści, to myślę, że do nich nie będziemy jechać. Także to już wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał.